Witam widzowie. Ja dzisiaj się z mamą wybieram do miasta na zakupy. Muszę sobie tam coś kupić, jakieś nowe ubrania albo coś.
Ej, młody Fredzie, przyjedź no tu do mnie pomóc dziadkowi w gospodarstwie.
Ale nikt do mnie nie dzwoni, to co ja mam przyjeżdżać?
No przecież dzwonię do ciebie, nie, nie ignoruj dziadka.
Nie wiem, dziadek, czy będę miał czas, bo jadę z mamą do miasta na zakupy.
Matka sama pojedzie, dziadek stary potrzebuje pomocy.
A co będziemy robić?
Będziesz prasował.
Nie umiem żelazkiem prasować.
Słomę będziesz prasował, młody. Czekaj, bo mi się pieniądze na karcie kończą, muszę kończyć, pa.
Na razie. No jadę do dziadka, jak już dzwonił, to już przyjadę do niego, żeby nie płakał. O, dziadek, co tak latasz?
Mamie się śpieszy.
No, ja tu przyjechałem od tyłu.
Dobra. Ale nie krzycz przez pół pola, bo mnie gardło boli.
Dobra, jadę, zaparkuję ten swój sprzęt i tam przyjdę do ciebie. Nie wiem, co tam będziemy robić. Też mam te belki nosić.
Ty jedziesz, ty kurde, czekaj ty zaś polos.
No motorynkę parkuję.
No to parkuj, wsiadaj w trzydziestkę i prasujesz. Ja zniosę resztę belek i jadę.
Gdzie jedziesz, dziadek?
Do kościółka na dwunastą. Znaczy już dwunasta pięć. O młody, to ty prasuj, ja jadę.
Widzicie, jak mnie dziadek wy-, wystukał, on se pojedzie do kościoła, ja mam prasować. Dużo tu jeszcze tego prasowania jest? No, troszkę zostało. Jakoś sobie poradzimy. Bez dziadka. Dziadek zawsze jakiegoś jelenia znajdzie do pracy. On se do kościółka jedzie. Szkoda gadać normalnie.
Młody, widzisz, to jest sprzęt, a nie ta twoja motorynka.
No, dziadek do kościoła jedzie po polach, bo prawa jazdy nie ma.
Widzicie, widzowie, ja pracuję, a dziadek pojechał i to taka jest robota z dziadkiem.
Ej, młody, jaki my dzisiaj dzień mamy? Bo ja pod kościołem, a tu kościół zamknięty.
No to dzisiaj nie niedziela, dziadek.
Nie?
Nie.
A jaki dzisiaj dzień?
Nie, piątek chyba, nie?
No to czegoś mi nie powiedział, ja już pod kościołem za klamkę szarpę.
To dziadek, no to co?
Och, ta młodzież.
Ty się nie znasz na kalendarzu, dziadek.
Dobra, wracam. Szykuj dupę, bo pasem dostaniesz za to, że mi nie powiedziałeś. Pa.
Na razie. Widzicie, dziadek straszy mnie pasem. Pozbieramy ten, takie małe te rzeczy pozostawały, to jest słoma. Tu chyba jeszcze tam zostały tylko dwa przejazdy i będzie sprasowane wszystko. No, dokładnie. Jeszcze jest jedno pole do prasowania, ale to nie wiem, dziadek, kiedy tam będzie prasował. To już od dziadka zależy, kiedy on to tam planuje sprasować. No i tyle będzie roboty. Zostanie u dziadka orka i po robocie. Już nie będzie po mnie dzwonił, żeby mu pomagać, bo już nie będzie co robić. O, tu sobie muszę belkę odstawić, bo dziadek będzie krzyczał, jak po belkach mu będę jeździł. O, słuchaj, dziadek sześćdziesiątkę odpalił.
Zaraz dziadek mi ochrzani, że trzydziestka zostawiona na chodzie, a ja latam po polu. O, gdzie on mi tu wjechał? Dziadek, bier tą sześćdziesiątkę. No dziadek tą sześćdziesiątkę chodzi mu ta sześćdziesiątka fajna. Ale nie da dziadek sześćdziesiątką pojeździć.
Przy żniwach jeździłeś.
A te mijaki też mam pobolować, czy zostawić je?
Co ty tam krzyczysz?
Mówię, te mijaki czy mam też bolować, czy zostawić je?
Jedź na następne pole, zostaw. Jaka ta młodzież, nic nie pomogą starszym osobom w zbieraniu belek, tylko by na traktorach jeździli.
Widzicie, jak marudzi. Nie dość, że mu człowiek pomaga, to jeszcze marudzi.
A brudną robotę stary człowiek musi robić. Takie wygodne dupy to teraz mają ci młodzi. By popracował na koniu, jak kiedyś się pracowało, o to by mu się odechciało.
Se marudzi. Z grejby.
Złóż, to se tam młody złóż i jedź tam na tamto pole, nie?
No złożyłem już. A tędy tą polną drogą dojadę, dziadek? Nie.
Nie. Młody, nie krzycz przez pół pola.
Dobrze, że niedaleko na te pole mamy tutaj te drugie, to szybko dojedziemy. Skosi, bolujemy dziadkowi do domu.
Idziemy, rozłożymy prasę, żeby nie było, że młodzież nic nie robi, tak to dziadek narzeka. No tu jest przynajmniej nie ma takich poprzeczniaków, tylko jest normalnie prosto. To tu będzie szybko bolowanie szło. O, dziadek już przyjechał, bo słuchaj jak trąbi. Szybko tam pozbierał te belki, wam powiem. Uwija się dziadkowi przed deszczem, bo ciekawe, tak już się trochę przychmurzyło.
Młody, czemu ty żeś miedzą nie przejechał tutaj, jak ja teraz przejechałem?
No bo nie wiedziałem, że tędy można dojechać.
No dobra, spoko.
Dziadkowi się śpieszy przed deszczem. Już się tak trochę podchmurowuje, to niedługo pewnie będzie padało. Co on tak stanął tym traktorem? Jak ja tam będę teraz jechał? Ale dziadek, dziadek. No tak to właśnie wygląda robota u dziadka, widzowie. Dziadek się zawsze dużo nagada, ale on jest dobry człowiek. Zobaczymy, kiedy dziadek się weźmie kombajn jakiś kupi, albo tak mówiliśmy, te pole wydzierżawę. Dziadek układa te belki, no fajnie mu tam to idzie, to układanie, wam powiem. No tak dużo tych belek znowu tu nie będzie z tych dwóch pól, ale tam dziadkowi starczy do następnych żniw może. Zobaczymy, co dziadek z orką wymyśli, czy na dwa traktory będziemy orać, czy No ten na dwa to pewnie musiałby dziadek od kogoś jakiś pług pożyczyć. Nie wiem, czy dziadek ma chyba do sześćdziesiątki, do trzydziestki nie ma pługu. No, ten przejazd dojedziemy do końca, zostaną jeszcze dwa przejazdy, nam i pole sprasowane będzie. I robota idzie. Tak, aby dziadek sam miał robić, to by mu to, to dłużej zeszło, bo musiałby najpierw sprasować, potem pozbierać. A tak to we dwóch zawsze to szybciej idzie. Dobrze, że dziadek ma dwa ciągniki, bo tak to by miał jeden, to już by tak nie szło we dwóch pogonić z robotą. Tam dziadek z tyłu jedną belkę zostawił, ale leci po nią, myślę, że zapomniał o niej. Dziadek też jakoś nic nie roz-, mało rozmowny jest, nic nie mówi na ten... Coś za bardzo. Nie wiem, zobaczymy, jak skończymy prasować te pole, co dziadek jeszcze wymyśli. Pewnie będziemy te zrzucać te kostki do stodoły albo gdzieś, nie wiem. Bo tu nawozić to chyba dziadek za bardzo nie ma czym, żeby tu nawieźć te pole przed orką. Muszę się go potem zapytać. O, tu tak, kurde, z tej strony, tak pomiędzy. Trochę to źle chyba zacząłem polować, powinienem odwrotnie. Jakoś sobie poradzę tutaj powolutku. Dziadek patrzy, czy dobrze jeżdżę. Dobra, dojadę do końca, złożę tą prasę, wyładuję te belki i pomogę dziadkowi zbierać resztę tych belek.
Jak mnie już plecy bolą. O.
Dziadek tam na pewno narzeka na plecy, że go bolą, bo taki starszy człowiek to też dziwota, że idziemy, poskładamy tą prasę, te belki weźmiemy.
Dawaj, młody, składaj prasę.
No składam, składam, dziadek.
Nie wracamy na gospodarstwo.
A już pozbierałeś wszystkie te belki?
Jeszcze dwie chyba zostały.
Co, wszystkie już?
Nie, jeszcze jedna, tam jest obok ciebie. No, a, bo ty obok traktora w sensie. Teraz już chyba wszystkie. Najwyżej przy orce się znajdzie to. Wskakuj w trzydziechę i w... A, bo masz sześćdziesiątkę, wskakuj do sześćdziesiątki, ja jadę trzydziechą.
Gdzie te belki, dziadek?
No do stodoły będziemy tam rozwalać.
Dobrze, dziadek, tu jest. Kurde, teraz nie wejdę do tej stodoły, chyba od tamtej strony. Tak, też nie wejdę przecież, gdzie tu, jak to.
Młody, gdzie ty?
No jakoś tu muszę przejść, a tu dziadek jakoś trzeba coś...
O, młody, to nie te wrota!
Nie te. To przejadę.
Nie. Otwarłem ci.
No dobra.
To te drugie.
Sorry, dziadek. A ty jakoś tu potem coś robisz, żeby te bele rozładowywać, czy same się je jakoś...
Ja to, ja to rozładuję, młody, bo ty nie umiesz.
O, młody. No, masz szczęście.
Zmieszczę się dziadek tam, nie zahacę przyczepą, przyczepą.
Nie, nie zahaczysz. Albo zahaczysz. I zahaczył. Kurde, młody, delikatniej z tą skrzynią. Ona ma już swoje lata.
Mów dziadek, ile jeszcze?
Będzie. Daj teraz traktor.
Już wysiadam, no.
Dobra, młody, rozwalamy. Tam w te koryto wrzucaj.
Dobra.
Ale młody, drzwi nie drzwi zamknąłeś, dobrze, żebyś tu jakie myszy nie weszły.
A tu dziadek ciasno masz.
No. No wiesz, ona jeszcze czasy komuny tak stodoła pamięta. Oj, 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 młody, tu to się dzieje. Czasem tu się dużo magicznych rzeczy działo w tej stodole. Jak belki się rozwalało.
<laughs>
Belki niektóre na dach, na te belki, co masz u góry, wlatywały.
Aha.
I potem były, był problem je ściągnąć stamtąd. To trzeba było jakiegoś długiego kija wziąć.
A ci powiem dziadek, trochę tych belów tu się zmieści w tej stodole.
I... No... Tu to kiedyś... Albo dobra, młody. To, to na kiedy... To, to opowieść na kiedy indziej. Kiedyś jak siądziemy rano przy... Co tam, młody, się stało? Spadłeś z przyczepy? No, a ci powiem, fajnie dało tych belek.
No.
Kurde, powiem. O, z sianokosami to jeszcze trzeba będzie troszkę poczekać.
O, musisz, dziadek, możesz wyjeżdżać.
O kur... Młody, ja się tu zaklinowałem. O, dobra, wyszedłem.
Oj, tak sporo, po, tutaj trochę tych belek wejdzie.
No. Kurde, kosiarkę przestawiłem, ja.
A dziadek mówi, że ja nie umiem jeździć.
Cicho tam, młody.
O, muszę jakoś tą kosiarkę tu może poprawię sam, bo ona chyba taka ciężka nie jest.
O, o. O, dałem radę. Ciężko było, ale dałem radę. No to co, robotę my skończyli, to chyba na dzisiaj koniec. Dziadek przyjdzie, to nie wiem, czy się już będziemy jakoś żegnać, ale chyba tak. No. A dziadek gdzieś dojeżdża tą sześćdziesiątkę. No a dziadek pirat drogowy normalnie widzicie jak szaleje. Co dziadek będziesz robił?
A już tu pod pług stanąłem, żeby potem nie jeździć.
To co dziadek, żegnamy się z widzami, co? Chyba już na dzisiaj.
A to ty nagrywałeś dzisiaj odcinek?
No nagrywałem.
A no faktycznie, bo masz tą śmieszną kamerkę na czole. To cześć.
To co, co cześć widzowie, do następnego odcinka zapraszamy do oglądania, będzie ciekawie.
Zawieź mnie do kościoła jutro, młody.